Bardzo serdecznie witam wszystkich, kochani, i zapraszam na chwilę refleksji na temat absolutnie najważniejszego dogmatu chrześcijaństwa. Bóg jest jeden, ale w trzech osobach. Przyjrzymy się, w jaki sposób Pan Bóg przygotowywał nas do przyjęcia tej prawdy na kartach Księgi Rodzaju, już pierwszej Księgi Starego Testamentu. Rozpocznijmy jednak naszą refleksję od Ewangelii według świętego Jana. Prolog Ewangelii świętego Jana bardzo wyraźnie odsyła nas do Księgi Rodzaju. Wiemy, że Ewangelia ta rozpoczyna się słowami: na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. W chwilę później pojawia się w prologu postać Jana Chrzciciela. Pojawił się człowiek posłany przez Boga, Jan było mu na imię, a jeszcze chwilkę później Jan zapowiada, iż Jan Chrzciciel, posłany przez Boga, będzie mówił o przyjściu Jezusa, który chrzcić będzie Duchem Świętym. Popatrzmy, że w pierwszym rozdziale Ewangelii Jana mamy nawiązanie do dogmatu o Trójcy Świętej. Na początku było Słowo, Logos. Tym Słowem jest oczywiście sam Jezus. Doskonale wiemy, bo to wprost wypływa z interpretacji prologu Janowego. Dalej, Słowo było u Boga, chodzi oczywiście o Boga Ojca. A za chwilę mamy nawiązanie do chrztu w Duchu Świętym. Trzy osoby boskie pojawiają się w prologu Ewangelii Świętego Jana i w tej części, która bezpośrednio po prologu następuje. A skoro święty Jan odsyła nas do Księgi Rodzaju, na początku było Słowo, Księga Rodzaju rozpoczyna się na początku stworzył Bóg niebo i ziemię, to czyni to zupełnie świadomie. Dlaczego? Dlatego, że chce nas przekonać, że już od pierwszych zdań Biblii Pan Bóg przygotowuje nas na przyjęcie prawdy o Trójcy Świętej. W jaki sposób? Przytoczmy trzy argumenty. Sięgnijmy do Księgi Rodzaju. Na początku Bóg stworzył niebo i ziemię, ziemia zaś była bezładem i pustkowiem, ciemność panowała nad powierzchnią bezmiaru wód. I teraz uwaga, a Duch Boży unosił się nad wodami. Termin duch mamy w naszych Bibliach napisany dużą literą, jest więc jasne, że chodzi o Ducha Świętego. Tak więc na początku Bóg, Bóg Ojciec stworzył niebo i ziemię, a Duch Święty unosił się nad wodami. To już dwie osoby Trójcy Świętej.
Gdzie trzecia? Potem rzekł Bóg, niech się stanie światłość i stała się światłość. A potem znowu rzekł Bóg, niech się stanie, niech się stanie i tak dalej. Pan Bóg stwarza przez słowo. A słowo to logos w języku greckim, a więc mamy jasne wskazanie na drugą osobę Trójcy Świętej, na samego Pana Jezusa. Popatrzmy więc, jak genialnie Biblia składa się w jedną całość. Już od samego początku Księgi Rodzaju mamy nawiązanie pośrednie do prawdy o Trójcy Świętej. Drugi argument, również z pierwszego rozdziału Księgi Rodzaju, jest niezwykle ciekawy, dlatego że budzi on masę kontrowersji wśród wyznawców judaizmu. Otóż chodzi o stworzenie człowieka, kiedy Pan Bóg postanawia stworzyć pierwszych ludzi. Zwróćmy uwagę, co czytamy od dwudziestego szóstego wiersza. Wreszcie rzekł Bóg: uczyńmy człowieka na nasz obraz, podobnego nam. Niech panuje nad rybami morskimi, nad ptactwem powietrznym, nad bydłem, nad ziemią, nad wszystkimi zwierzętami pełzającymi po ziemi. Stworzył więc Bóg człowieka na swój obraz, na obraz Boży go stworzył. Stworzył mężczyznę i niewiastę. Otóż z punktu widzenia gramatyki mamy tu ogromne zamieszanie. I właśnie dlatego rabini najczęściej nie potrafią do końca poradzić sobie z tym tekstem. Najpierw trzeba nam zwrócić uwagę, że termin Bóg, w tym wypadku Elohim, choć wiemy, że Bóg jest jeden i to jest najważniejsza prawda wiary w judaizmie, to termin ten ma końcówkę liczby mnogiej. Otóż w języku hebrajskim końcówka im wskazuje na liczbę mnogą. Elohim. Elohim właściwie powinniśmy przetłumaczyć jako bogowie, ale ponieważ Żydzi wierzą w jednego Boga, podobnie jak chrześcijanie, więc za każdym razem, gdy ten termin wskazuje na Boga, tłumaczony jest oczywiście w liczbie pojedynczej. Podajmy przykład, gdzie jest inaczej. Otóż w Psalmie ósmym, który wychwala wielkość człowieka, czytamy: Kim jest człowiek, że o nim pamiętasz? Uczyniłeś go niewiele mniejszym od... I tu pada termin Elohim. Czasami czytamy, uczyniłeś go niewiele mniejszym od aniołów, innym razem od istot niebieskich, bo tak tłumaczony jest ten termin w liczbie mnogiej, aniołowie albo istoty niebieskie, ale tam, gdzie kontekst wyraźnie wskazuje na Boga, yy, wiadomo, że chodzi o jednego Boga. I teraz popatrzmy, ten Bóg, Elohim z końcówką liczby mnogiej, rzekł. Jeden Bóg rzekł, uczyńmy. Pojawia się nagle końcówka e, liczby mnogiej. Bóg jest jeden, ale mówi uczyńmy.
Uczyńmy człowieka, jednego człowieka, na nasz obraz. Znowu mamy odniesienie, jakby bogów było wielu, nasz obraz. Dalej, podobnego nam, znowu liczba mnoga. Ale gdy Bóg dokonuje stworzenia, to czytamy stworzył. Przed chwilą było uczyńmy, a teraz stworzył, czyli znowu zmiana liczby na pojedynczą. Stworzył więc Bóg, Elohim z końcówką liczby mnogiej, człowieka, jednego człowieka, dalej, na swój obraz. Przed chwilą było uczyńmy na nasz obraz, a teraz swój, znowu zmiana liczby. Na obraz Boży go stworzył, mamy znowu cały czas liczbę pojedynczą. I nagle konstatacja, stworzył mężczyznę i niewiastę. Pan Bóg postanowił stworzyć jednego człowieka, ostatecznie wyszło dwoje ludzi. Ogromne zamieszanie z liczbą pojedynczą i mnogą. I dlatego gdybyśmy sięgnęli do um, komentarzy rabinów, to mamy całą masę różnego rodzaju propozycji, ale rabini się ze sobą nie zgadzają. Jedni twierdzą, że Bóg rzekł, uczyńmy do żywiołów, do powietrza, do wody, do ziemi, do tego, co już istniało, rzekł, uczyńmy. Inni rabini się z tym nie zgadzają. Są tacy, którzy mówią, Pan Bóg rzekł to słowo uczyńmy do aniołów, tak jakby chciał stwarzać człowieka wraz z aniołami. Ale do tej pory jesteśmy na samym początku Biblii, aniołowie się w ogóle nie pojawiają, nawet nie wiemy o ich istnieniu. Więc inni mówią, absolutnie nie możemy tutaj odnosić się do aniołów. Są tacy rabini, którzy próbują widzieć tutaj taką formę gramatyczną, którą nazywamy z łaciny pluralis majestaticus, czyli liczba mnoga majestatyczna. Dla przykładu przypomnijmy sobie śluby Jana Kazimierza, które rozpoczynają się słowami my, Jan Kazimierz, przyrzekamy. Otóż taka forma nie jest absolutnie znana w tekstach hebrajskich starożytnych. Nie istniała, nie jest nigdzie poświadczona, więc nie może to być pluralis majestaticus. Są wreszcie tacy, którzy myślą, że chodzi tutaj o taką formę gramatyczną, którą nazywamy pluralis deliberationis, czyli taka liczba mnoga mm, zastanawiająca się, powiedzielibyśmy, tłumacząc na język polski. Co to znaczy? To znaczy tak jak na przykład ktoś jest jeden, sam jeden i myśli sobie sam o sobie, co my byśmy tu dzisiaj zrobili po południu. Choć jest jeden, to myśli o sobie w liczbie mnogiej. Otóż taka forma gramatyczna również nie jest znana w starożytnym, antycznym, biblijnym języku hebrajskim. Mają więc wyznawcy judaizmu spory kłopot z interpretacją tego tekstu. Natomiast my, chrześcijanie, nie. Już od początku istnienia Kościoła Ojcowie Kościoła bardzo wyraźnie interpretowali ten fragment jednoznacznie. Czasem mamy liczbę pojedynczą, bo Bóg jest jeden, czasem mamy liczbę mnogą, bo jest w trzech osobach. Tak na przykład wyjaśniał ten fragment Orygenes, egzegeta, jeden z największych w starożytności, żyjący w drugim wieku. Sięgnijmy wreszcie po trzeci fragment z Księgi Rodzaju, który przygotowuje prawdę o Trójcy Świętej. Otóż w osiemnastym rozdziale Księgi Rodzaju czytamy o tym, w jaki sposób Pan Bóg objawił się Abrahamowi. Pan ukazał się Abrahamowi pod dębami Mamre, gdy ten siedział u wejścia do namiotu w najgorętszej porze dnia. Popatrzmy, Pan, jeden Pan ukazał się Abrahamowi. Abraham spojrzawszy, dostrzegł trzech ludzi naprzeciw siebie. Ukazał mu się jeden Pan, ale dostrzegł trzech. Ujrzawszy ich, podążył do wejścia do namiotu na ich spotkanie, ich, bo było ich troje, a oddawszy im, całej trójce, pokłon do ziemi, rzekł: o Panie. Widzi trzech mężczyzn, ale zwraca się do nich jak do jednej osoby. O Panie, jeśli darzysz mnie życzliwością, racz nie omijać Twego sługi. Znowu mamy takie zamieszanie. Mamy trzy postacie, ale mowa jest jak o jednej. Zdaniem ojców Kościoła jest to również takie Boże pedagogiczne, powolne przygotowywanie wiernych do przyjęcia prawdy o Trójcy Świętej. Gdybyśmy otworzyli ten fragment w języku łacińskim, to święty Hieronim, autor tłumaczenia zwanego Wulgatą, czyli tłumaczeniem powszechnym, nadał mu tytuł Tres vidit unum adoravit, to znaczy trzech zobaczył, a jednego adorował. Zatrzymajmy się na tych trzech argumentach, które przygotowują powoli wierzących w Boga do przyjęcia dogmatu o Trójcy Świętej. Kończąc tę naszą refleksję, przyjmijmy Boże błogosławieństwo właśnie w imię Trójcy Świętej. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Zapraszam na kolejne nasze refleksje. Subskrybujcie nasz kanał i zaglądajcie na niego często.